お兄ちゃん、I have a
Hej, ty!
Kto? Ja?
Wiesz może, jaką mamy porę?
H M M M, zobaczmy, zbliża się pora. Auć.
Pora porozmawiać o Fortnite! Trochę czasu minęło, odkąd ostatni raz grałem w Fortnite. Postanowiłem wrócić na stare rupiecie i zobaczyć, jak gra zmieniła się na przełomie ponad dwóch lat. No bo co mogło pójść nie tak? Prawda?
No! No, no, no! No! Kill him! Kill him!
Gdy tylko otworzysz grę, to najpierw powita cię oferta zakupienia Battle Passa i parę innych wyskakujących okienek.
I was only nine years old. I loved Bonzi Buddy so much, I had him on all my operating systems.
Pewnie ledwo to zauważysz.
I pray to Bonzi Buddy every
Przeglądając różne zakładki, żeby znów zapoznać się z grą, dwie rzeczy rzuciły mi się w oczy. Czarna Pantera oferuje nam parę zadań. W sklepie dostępne jest pełno skórek postaci z komiksów.
Well, I'm the Joker, baby!
Nie wiem, co o tym sądzić. Niektóre z tych postaci nawet lubię, a teraz są one w Fortnite. Wyrok gorszy niż śmierć. Wystarczy spojrzeć na to, co się stało z Kratosem. Chociaż może nie jestem zbyt sprawiedliwy w tym aspekcie, bo to mnie brzydzi, ale za to granie Spider-Manem albo Wolverinem w Tony'ego Hawka bez potrzeby jakichkolwiek modów to była najlepsza rzecz, jaka w życiu mnie spotkała. Drugi drobiazg to fakt, że z nowego sklepu strasznie ciężko jest wrócić do lobby. Gdy tylko zjedziecie tutaj niżej, to znika pasek u góry ekranu, którego w każdym innym menu używałem, żeby wrócić do lobby. Zamiast tego w samym rogu ekranu pojawia się słabo widoczny przycisk powrotu na początek. Jestem pewien, że to zwyczajne niedopatrzenie. Epic Games nigdy przecież by nie zrobiło czegoś podobnego z czystej chciwości. Gdy już skończycie grzebać w opcjach, to możecie zebrać swój skład i ruszyć na podbój bojowiska.
Freddy, I'll come for you, you motherfucker!
Ooh, chase me, chase me!
Kill me later. We can't expect God to do all the work.
Oh, hello there!
Shut up, clock in, and load up.
W Fortnite dwa zero znajdziemy też pojazdy, które zwalniają do prędkości mojego internetu, gdy tylko dotkną trawy. Na szczęście ich wnętrze kryje jeden z moich ulubionych dodatków do gry. Otóż Epic Games dodał do gry radio.
Był taki człowiek, który chciał, żeby dzieciom polskim było lepiej. Nazywał się Adolf Hitler.
Ma raptem parę stacji, ale znajdziemy tutaj ponadczasowe hity. Bardzo pomaga mi to wczuć się w grę.
Bajo, jajo, bajo, jajo. Ty pojebie, kurwa, się zamknij tam, kurwa, nie bajo jajo, ty pierdolony chamie. Bajo, jajo, bajo, jajo. Bajo jajo, ty chuju jebany na Inowrocławskiej jesteś, ja ci zaraz dam bajo jajo, kurwa. Zaraz cię ściągnę i ci chuju do dupy dokopię, kurwa, bajo jajo pierdolone.
減速しないと谷底へ真っ逆さまだぜ。言わんこっちゃねえ。スピードが乗りすぎてるぜ。立て直して減速するスペースはもうねえ。
何？完成ドリフト。
A, i z jakiegoś powodu auta w tej grze potrafią pływać? Co to ma być? G T A Online? Ciekawe, kiedy w grze pojawią się latające motory, które wysadzą twoje dupsko z takiego dystansu, że na twoim monitorze pojawi się tylko jeden mały pikselek. Swoją drogą, czy ktokolwiek pamięta, jak wózki sklepowe to był jedyny pojazd dostępny w grze? I tak grało się nimi znacznie lepiej niż tymi jebanymi autami na trawie.
One, two, three, four.
Easy!
Podsumowując, Fortnite to Fortnite. I to jest ostateczny wynik, jaki daję tej grze. Dziękuję patronom, którzy popierają moje śmieciowe poczucie humoru. Życzę wam wszystkim znacznie lepszego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Tak? Oczywiście, widziałem. Nie, nie powiedział nic, co zagrozi reputacji sklepu Epic. Oczywiście, będzie stale monitorowany, nasze oddziały są w gotowości. Panie prezesie.